Cześć, tu Gierek. Dzisiaj zabieram Was do słonecznej Alanii. Jest początek września i zwiedzamy czterogwiazdkowy Xperia Saray Beach Hotel, położony tuż przy plaży. Sprawdzimy pokoje, strefy wspólne, basen, jedzenie i klimat całego obiektu. Bez filtrów, na żywo. Jeśli planujecie wakacje w Turcji albo po prostu lubicie hotelowe tury, zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. No to zaczynamy.
Orada bir şey yazmıyor. Orada bir açıklamada yazar. Mesela deforme olmuş, lastikler farklı, yitirilmiş, kötüyse yazar. Ama bir şey yazmaz.
Cześć, tu Gierek. Jesteśmy dzisiaj w hotelu Xperia Saray Beach Hotel w Turcji, w Alanii. Pokażę Wam, jak wygląda on w środku. Tu mamy bibliotekę. Takie w miarę ciche miejsce. Recepcja. Hotel jest czterogwiazdkowy. O, tam mamy jakieś spotkanie.
Spróbować. Ostatnio nam się zaczął sezon na świeże granaty, więc
Chyba nawet jakieś polskie biuro.
tutaj szczególnie dla panów bardzo polecam, bo jest bardzo, bardzo zdrowy.
Do kilka polskich biur przyjeżdża.
Produkty na bazie granatu, czyli olejek do ciała dla pań w takich fiolkach 100 ml do kupienia w każdym jednym sklepie. Na pewno sos z granatu, to jest taki ciemny, gęsty sos do sałatek, do jakichś lekkich potraw. W Migrosie na przykład, Migros to jest taki lokalny supermarket, też będziecie Państwo widzieć nieraz klimat.
Tu jest taki mój widok ładny z góry, można się napić kawy.
Polecam czarną herbatę z granatem liściastą, absolutnie nie w żadnych torebkach tutaj. Herbaty tureckie są bardzo esencjonalne, bardzo mocne i też zwykłe czarne polecam.
Hotel ma nawet dobre opinie, bo ma 4,5 gwiazdki.
To będzie
Chyba ponad 1000 albo 1500 opinii, muszę sprawdzić. Dobra, i to jest, można powiedzieć, pierwsze piętro, bo to nie jest parter. Skoczymy sobie z niego szybko do pokoju. O, tu jest przechowalnia bagaży. Winda jest jedna. I tutaj na tym poziomie tak niestety, ale nie ma klimatyzacji. Idzie to odczuć.
Codziennie coś się dzieje w sumie, jakaś joga, zumba. Wieczory są codziennie, też coś na wieczorach jest. Tutaj macie taki skrót. Dobra, idziemy do pokoju. W ogóle fajnie wyszło, bo przyjechaliśmy tutaj w nocy. A dostaliśmy pokój większy, niż mieliśmy otrzymać. Czy dostaliśmy taki apartament dwupokojowy.
Pokój nagrałem pierwszego dnia, jak byłem jeszcze trochę przeziębiony i po nocce autokarem i na lotnisku. Dlatego dogram go teraz. Dużo miejsca, dostaliśmy dwa pokoje zamiast jednego, co było dużym plusem. Mieliśmy mieć z widokiem na morze, no był boczny widok, ale co potem się okazało, przynajmniej wieczorem nie było tak głośno. Także to był plus, ale okna są bardzo mało wygłuszone w tym hotelu, bo z ulicy słychać wszystko. Ale po 2 dniach idzie się przyzwyczaić. Drugi pokój był po prostu przechowalnią bagaży i największy plus to mieliśmy codziennie uzupełnianą lodówkę. W sumie to obie lodówki na dwa pokoje. Oczywiście w cenie.
No i tak wygląda pokój. No fajnie, że mamy te napoje w cenie w lodówce. Wodę i gazowane napoje. Punktu niestety widokowego u góry nie ma. Tak to wygląda. My jesteśmy na piątym piętrze, zjeżdżamy na dół. Można zjechać od razu na zero, ale zejdziemy na pierwsze piętro, pokażę wam, jak tu się schodzi. Dobra, wróciliśmy z powrotem na recepcję. Tutaj taka fajna jawa z Czechosłowacji.
Dobra, idziemy na dół. Tutaj jest spa. Jest główna restauracja z śniadaniami, obiadami, kolacjami. Zobaczymy, czy wejdziemy do spa. No. Tutaj możemy sobie umówić masaż. I łaźnie tureckie. Nie będziemy wchodzić, może ktoś jest. Tutaj toalety. Z tego co widziałem, przynajmniej w hotelu obok masaż kosztował 10 euro. Także cena chyba dobra za masaż. Tutaj mamy główną restaurację. Wrzucę wam tutaj, jak wyglądają posiłki.
W opiniach o tym hotelu najczęściej pojawiały się pozytywne komentarze na temat jedzenia, także jak najbardziej mogę polecić. Dużo owoców, dużo przystawek jedzenia. Ze słodkości to był ten cały barek, ale codziennie był zmieniany, także i dokładany na bieżąco. Europejskiego jedzenia też bardzo dużo, fast foody, pizza, frytki, burgery. Codziennie była jakaś inna zupa. Pieczywa też całkiem spory wybór. No i zawsze znalazł się jakiś wolny stolik. Także nie trzeba było czekać na stoliki. Bar był połączony razem z barem basenowym, także był odwrócony w dzień. I kawa, herbata, klasyka. I nielimitowana woda. A nie dodałem też, że w pokoju też mieliśmy duże 1,5-litrowe butelki, dwie codziennie, bo mieliśmy dwie lodówki, także to też był duży plus, że woda była w pokojach. Pokażę Wam jeszcze, co było na ciepło. Ryż, makaron, bardzo smaczna wołowina i indyk. Także szkoda byłoby jeść na mieście, bo jedzenie w hotelu było bardzo smaczne.
No, thank you.
Raz w tygodniu na kolację jest turecka uczta, czyli typowo tureckie jedzenie. Pieczona wołowina oraz indyk. Oraz typowe tureckie słodycze. Klasyczną baklawę czy rewani, czyli tureckie ciasto z kaszy manny nasączone cukrowym syropem. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądały śniadania, bo też to nagrałem. Warzyw jest bardzo dużo, także jak ktoś lubi warzywa, to będzie zadowolony. No i oczywiście śniadanie można wziąć na słodko albo na wytrawnie. Mamy do wyboru. Owoce na bieżąco dokładane. Zobaczcie, ile tego jest. No i śniadanie, można powiedzieć, trochę takie angielskie. Kiełbaski, jajecznica, jajko. Zupa też była na śniadanie. Tutaj mamy akurat ezogelin, czyli typowe danie kuchni tureckiej, zupa z soczewicy. Obiady praktycznie pomijaliśmy. Jedliśmy zazwyczaj coś koło baru, jakieś owoce, albo coś na słodko, albo jakieś przekąski z minibaru. Dobra, pokażę Wam jeszcze drugą stronę i widzimy się za chwilę.
Dobra, idziemy w stronę basenu i plaży. Wszędzie takie umywalki, bo jest taki drobny żwirek na plaży, żeby nie wnosić tego do hotelu. A tutaj te przejście bardzo ładnie się podświetla wieczorem, też wam wrzucę, jak to wygląda. Na wrzesień temperatura jest bardzo wysoka, 38 stopni teraz pokazuje. Woda w morzu 29 stopni, a woda w basenie 28 stopni. Nie wiem, czy będzie to widać. Dobra. To jest basen. W sumie to jedyny. Z beach barem, pool barem. A, wysokość basenu 1,50 m i z brzegu taki fajny, takie miejsce, gdzie można położyć się w wodzie na 15 cm. Można pograć w rzutki. Tutaj się dzieje, wieczorne są imprezy.
Żeby nie było, że nieprawdziwe. Dobra, idziemy dalej. O, patrzcie, prawie trafiłem w sam środek.
Pograć w ping-ponga. Z sziszy chyba nie widziałem, jak ktoś pali, ale też jest. Prysznice. Tutaj też klasycznie jest herbata turecka, kawa i napoje. Bar z przekąskami, burgery, frytki, nuggetsy. A tutaj dostaniemy po południu gofry i coś na słodko. Żebym nie był gołosłowny. Tutaj jest bar, który jest barem od razu plażowym i basenowym, można powiedzieć. I patrzcie, i tutaj taką śmieszną wodę się pije. W jednorazowych opakowaniach. Idziemy na plażę.
Największym plusem tego hotelu jest to, że plaża jest bardzo blisko. I widok na zamek i na kolejkę linową. No dzisiaj jest 35 stopni, także tu jest bardzo gorąco. Ten piasek się bardzo mocno nagrzewa. Nawet mamy trochę wolnych leżaków o tej porze. My jesteśmy na plaży. Plaża jest ogólnodostępna, także można przyjść tu z ręcznikiem. Dzisiaj mamy nawet mniejsze fale. I taki można powiedzieć żwirek z piaskiem pomieszany. W sumie to piasek. No i plaża Afrodyty.
Pokażę Wam kilka ujęć z góry.
Sok od ananasa.
Tutaj można się obmyć z słonej wody. No i fajnie, że te parasole można wbijać sobie ręcznie, także można zasłonić się przed słońcem o każdej godzinie. Dobra, idziemy w stronę wejścia. Tutaj wózek z owocami. Wejdziemy jeszcze na strefę tutaj, gdzie wieczorne są pokazy. No i to chyba tyle. Do zobaczenia, dzięki, cześć.
Bym zapomniał, miałem jeszcze Wam pokazać, jak wygląda ten chodnik wieczorem. Nie wiem czemu, ale wieczorem zawsze to jakoś wygląda lepiej. Pewnie przez te światła. Jak na początek września hotel można powiedzieć, że nie był w ogóle przeludniony. A no i ważna informacja, jeżeli dostaniecie pokój od strony basenu, no to wieczorem przed snem zawsze będzie głośno. Także jak ktoś lubi się wyspać, to polecam pokój od strony ulicy, bo do północy będzie na pewno głośno. Na pewno małym minusem jest to, że nie możemy wybrać sobie wszystkich drinków z karty. Mamy tutaj takie podstawowe alkohole i drinki, czyli wódka, piwo. Z drinków to będzie na przykład wódka z Coca-Colą, whisky z kolą, z podstawowymi napojami. Na przykład ouzo nie było dostępne, ani żadne takie, można powiedzieć, barowe drinki. Jeszcze na koniec widok na wzgórze Kale, no i na niewidoczną plażę Kleopatry.
Jeśli ten vlog był pomocny, zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. To bardzo pomaga i powiększa zasięgi. To wszystko na dzisiaj. Dzięki. Cześć.